Witam w kolejnej odsłonie. Jak widzicie, podpiąłem sobie już boksika pod kompa, żeby móc nagrać filmik. Pierwszy filmik nagram Wam, jak się manualnie czyści katalog buildu Kodi na boksie oraz jak się manualnie wklepuje paczkę. Więc tak. Pierwsze, co będziemy potrzebować file managera, więc zainstalujemy sobie jakiegoś. Wpisujemy sobie file manager i ja polecam ten. Manager plików Flashlight plus Clock 4.8 ocena. Ja go mam zainstalowanego, także nie będę go już instalował. Wyczyścimy sobie pamięć i teraz tak. Niestety, jak jest podpięty zdalnie, to często wywala różne aplikacje. File Manager Plus. I teraz co my potrzebujemy? Mamy sobie tutaj Main Storage. Och, ojej. No, już powinno być ok. Idziemy sobie do Main Storage, Android, Data. I tutaj mamy na dole katalog Kodi. Także wchodzimy sobie w ten katalog Kodi, mamy Files i tu nic nie ma. Tu jest ukryty folder w środku. Klikamy sobie na te trzy kropeczki, View Settings i klikamy sobie Show Hidden Files. Tak jak widzicie, pokazuje się i tu jest katalog Kodi. Zaznaczamy sobie wszystko, czyścimy na przykład. To jest niewiele, bo było wyczyszczone, zostało tylko odpalone, żeby były podstawowe pliki, żebyście wiedzieli, co wyczyścić. I tutaj do tej ścieżki z powrotem wsadzamy sobie jakiś tam paczkę.